Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш проект Укрлайф ТВ та видавництво дух і літера і представляємо наших гостей, письменників, філософів, керівників гуманітарних центрів і інше, інше, інше. І отже, сьогодні наш єсть пані Ева Фігель, директор Польського інституту в Києві. Вітаю вас, пані Ево. Доброго дня. Вітаю. А, ну, як на мою думку, Польський інститут в Києві це вже легенда. Це вже не тільки ось, сьогодні якісь проекти, а це вже потужна фабрика, яка за стільки років роботи, вже мабуть декілька десятиліть, так, створила стільки і сприяла ну, такій кількості акцій польсько-українських, представленню польської культури в Україні, української в Польщі. Що мені здається, що жодне посольство не може зрівнятися з, ну, по результативності з вашим інститутом. То я дуже радий, що ми з вами зустрілися. І я би хотів, щоб ми з вами поговорили про те, які плани ваші на цей рік. Я розумію, що планів стільки, що все не так, перелічиш, так, але ж давайте пробуємо їх структурувати, от говорити ну, от в будь-якій послідовності, в якій захочете. Dziękuję, przyjemno czuć, że tak dla nas jak dla instytutu. Sprawdzę, ja думаю, jeszcze przez de kilka lat, jak my już istniejemy w Kijewie, My sprawdzi były bardzo znamienitnych projektów ale każdego roku my otrzymujemy jakby zawdania z ministerstwa, z co trzeba nam prezentować o co roku. I właśnie na to roku, Ja думаю, że to jest dobra tematyka dla nas, to muszę po prostu ona bardzo dotyka naszych dwustronnych відносиn i historii Polski, bardziej bliższej nowitnej historii. Ja думаю, że to w ogóle było ciekawe. nam trzeba będzie prezentować nową Polskę, nową Europę. Będziemy opowiadać pro te jak my teraz istniejemy, jak w jaimo na jakie polityczne historyczne i historyczne podii u Europy i to też także jakby ciekawa dla nas możliwość objawyty o sobie o naszą polityczną społeczną kulturalną aktywność do tego także będziemy jak raz nagadować pro nasze polsko polsko kilka, e, licznicę, po nasze wspólne widnosy polsko-niemieckie polsko jewryjskie to muszę po prostu to jest kilka licznic po jakie my to i rozkazać chcemy wszystkim rozpowisty jak my zaczynaliśmy spilno pilno do jakiejś programy, żeby przełamać o stereotypy i dotrzeć do współpracy obu nacji. E, I nim, z Niemcami i z Jewrejami. Ja myślę, że to były duże, czułtłe temy dla Polaków, e, ale my jakby przeszliśmy i myślę, że to Można czymś jakoś skorzystać z, ja z naszych doświadczeń w Ukrainie. Do tego także chcę przedstawiać nową literaturę, suczasną kreatywną Polskę to tu będziemy opowiadać także o pro różne manitne projekty jakie związane z naszą polską kulturą i także ce duże ciekawo, bo u tym mu z stycznia my zaczęliśmy z tego Wrocław stał europejską stolicą kultury i y, my dobrały, jak Polszcza, y, nowy element do tego programu. Tu z to że co roku, miasto, jakie y, otrzymuje otrzymujecej tytuł, wymyśla jakąś akcję nową, jakiej jeszcze nie było. I tu nasi koledzy z Wrocława, jak raz, jak wiadomo, jeszcze dla nas duża korzystna informacja i sytuacja, dobrały prezentację Ukrainy, apel za wselwowa w Wrocławii. Co będzie u 8 miedziad kwietni jak raz prezentacja lwowa kultury muzyki i literatury w Polsce. Co duże korzystna sytuacja, to muszę, ja nadzieję się, że jeszcze de kilka tysięcy ludzi będzie widywate Wrocław i będzie zmoża sprawdzić uczesnej prezentacji współczesnej kultury, takąż z minulości, pro architekturę, pro historię tego lwowa i nie tylko lwowa. Мені здається, що це дуже хороша ініціатива. Я дуже радий, що так воно буде. І теж я дуже люблю Львів і певен, що там у вас буде чимало цікавих партнерів. Може, навіть в якійсь мірі, і я зможу вам підказати щось, бо ну, вже багато-багато років там чимало моїх друзів, і думаю, що знаю деяку і андерграундну культуру, яку не підкаже Міністерство культури наше. Я бачу ваші плани, я знаю, що там будуть і. І там будуть, і тут у нас будуть театральні акції, спектаклі. majster klasy, też z Wrocławia, tak? Tak, my namagamy się, żeby zostać zabyt tę prezentację i w Ukrainie, ale do tego, że poczęły przygotowku do podjęcia związanej z knyszkowym Arsenałem u w Kijowie, to my chcemy jeszcze w tym roku zrobić prezentację do kilka polskich literatur. Do tego my chcemy także opowiedzieć o jakie postaci jakie z literatury, jakie już z minuocho troszkę były i chodźmy zgadamy o problemach Schulca. Ja dziękuję, że to duże ważływa postać i jako projekty brunona brunona Schulca. to co tak? prosto mhm. je. Ja dziękuję, że ważływa szczep na pro jego dializ stud i skorzystać z tym, że budę o takoż na pro Józefa Józefa Konrada, to muszę my je jakby. Zasnownikiem tej literackiej nagrody dla młodych my Literatoriów ukraińskich. Jeśli tako się nazywał promalewicza, to muszą po prostu każdego drugiego roku wrócić do nich dla ukraińskich młodych myśliw i jak razem, co mu Rosji, że kolejny raz będziemy wrócić do nich. Czemu jak raz do nich? Ja myślę, to muszą po prostu, wiadomo jeszcze, chcę że jest przykład ludowej, jaki objednuje kulturę do kilku narodów. Polsku, Języków, Ukraińsku, Brytyjsku i duże dobre wspominać pro taki, takich ludzi, jak i po żyły w bardzo ważkiej historycznej czas. Ale w miły jakby doświadczeń się różnych nacji i przekazać jakby przykład tych ludzi. Tak, bezu to unikalnie takie postacie i duże rady. Ja myślę, że w jakiejś mierze my wam zможемy dopomóc bo my je wydawcami Практично всіх текстів Бруна Шульца. Я казав, що я не певен, що в якійсь ще країні видані не тільки його проза, а й публіцистика, і листування, а його і художні твори. Ми це зробили і радо представимо це. Ну, звичайно, разом з вами. І правда, він, великий письменник. Так само ми видали книжку Єжефіцовського, і теж хотілося би ще. Ще про писати про Єжі Фіцовського, бо не так багато людей в світовій культурі, які присвячують своє життя не тільки собі, не тільки про себе розповідають, а присвячують тому, щоб показати, що от є інші люди, ще більш талановиті, які генії людства, і е, від ситуації, де майже ніхто не згадував Бруна Шульца після війни, до ситуації, коли він став класиком європейської світової літератури, і безумовно тут. Заслуга Ефіцовського, і я певен, що про нього теж буде чимало сказано. My będziemy namagać się nauczyć e, autorów z Polski i z Ukrainy, ponieważ tutaj jest także duży kruch e, ludzi, przekładaczy, i, i nie tylko przekładaczy, którzy jaki o tej postaci, o tym autorze, i myślę, że jest bardzo ważne zrobić wspólny dialog polsko-ukraiński, a może z, możemy nauczyć także kogoś z zakładu, żeby opowiadać i jeszcze raz na o nim. To prawda. Ну, я от радий представити нашим глядачам і цю книгу. Це у нас свіженька, і я радий подарувати її вам і радий тому і дякую за те, що ви підтримали це видання. Це теж легендарна постать. і Я думаю, що дуже важливо, що в Україні все більше людей узнають про велику роль Гедрайця в налагодженні. Діалогу між різними культурами, між різними народами, людина, яка шукала якісь ті чи інші шляхи для порозуміння, а не розбрату, яка змогла сказати, що те, що було в історії, те було. От є нова історія, де ми повинні об'єднуватися заради демократичних і ліберальних цінностей. І це випадковий може такий. Подія така випадкова, видатна в ХХ столітті, коли людина і коли у нього ще декілька інтелігентів, по суті, змінили основне бачення, яке було в Центральній та Східній Європі на події після воєнного часу. Я дуже радий, що ми видали цю книгу, дуже вам вдячний за це. І я сподіваюся, що ми ще зможемо зробити чи вулиці, чи меморіальну дошку пам'яті Єжигідройця. wartyj. Ja думаm neobchidno postyjno nahhaduwa te pro nieho, to muszę prosto co sprawdzi my w minułomu ocję były taką wyuczesną wystawku połnioą, gdy rozpowiadały pro parysku kultury i zgaduwały projektjech aktywnić to muszę prosto e, trzeba jakby e, napominat też że ce ludyna jaka przyświadczyła uę swoje życia że pominaty ce baczenia stawlenia do dochidnej Europy e, i co takąż duże sylna osobość jak taka prosto w miła skazaty szczo niż, że de jakieś stereotypy, teba perełamaty jakiś dawny pit hit do de jakich e, baczenia e, historycznego stawlenia widnosyń polsko-ukraińskiej, w zasadzie do schidnej Europy. E, I sprawdzi można skazaty że szczo winzo był wełyczesno pracu, to musz, po prosto de kilka osób sprawdzi duże sylno powłiżało na zmino nie tylko historii w Polsce, ale tako u czemuś w Ja dума, że szczo oce, takos zważu na go nagaduwać, jako my mówimy, na odjidaje, naскільки ważne i silne jest słowo. To muszą po prostu powiedzawsze, win wojował w żywaty knyżok. I від tych knyżok, від jego baczenia sprawy, від jego jakby e, per, e, perekłady z literatury i polskiej i zakordonnej innych ludy pobaczyły inny świat i повірили, że można ten świat zmieniać. I ja думаю, to, że to jest także dużo osobliwe i ciekawe e, dla współczesnych e, chropteba wierzyć, że dejakie procesy sprawdzi można stрымаte, tylko trzeba mieć śmiałość, żeby skazać ty nie nie pogodzić się na coś i domagać się pominać tę sytuację. My chcemy o w tym roku pitymować projekt tu ukraińskiej grupy naukowców, jaki chcę zdobyty film pro Jerzego Giedroycia. Ja думаю, że to jest dużo ważowe, чтоб także można było dostopisty i zobaczyć jego u prosto ludy zgadały i podryły się, a sprawdzi na to, co więc zrobił. To fantastyczna idea. Pani Ewa, rozskrzyć jeszcze projekty jakie nas oczekujące w tym roku. My jakby na u co roku chcemy odtakoż taki projekt, jaki bardziej z Knegało gdy my chcemy odpowiadaty pro te jak zmieniają się miasta, pro urbanistykę, pro liderów miejskich ruchów, żeby, bo w nas tepe duże silna nowa jakby grupa miejskich liderów, ludzi, jakich chcą wpływać, tematy jakąś ujawu to, jak mijaje się miasto I te czasy zaczęły się u nas w Poznani. Ja myślę, że to takoż ja wyczuwam, że w Kijowie, ale nie tylko, jest grupa młodych liderów, jakich chcą po prostu także być u pewną strukturą zmian w miejscu i urbanistycznej struktury, wpływać i zacząć jakieś lokalne programy. I jak raz my chcemy zrobić taką serię odkrytych debat, żeby Polacy, Ukraińcy mogli tyty się się obwiniać swoim doświadczeniem rozpowisty jak to zrobić czy trzeba na przykład bo ja rozumiem, że te teraz jest duże silne pytania czy duniować te no, z sowieckiego sojuszu co robić w architekturę planie To je dwuleczne trudne i wielkie pytania na jakie nie tak łatwo odpowiedzieć, ponieważ po de jakie e, ludzie pytały nas jak co było w Polsce, my mówiliśmy jeszcze w Polsce, my nie mały takiego jakby problemu bo sprawdzić tych monumentów było niebogato. Było lepsze, do jakiej pytania i struktury pomieniate. Koły dywlusji na architekturę miejsc ukraińskich cenę takie lekkiej sytuacja, to muszę po prostu w różnych miejscach jest bardzo takich e, pamiątników, bardzo różnych e, zgadok z minułego. A inodzi także pojawia się pytanie, czy trzeba sprawdzić usta zrujnowane, to muszę po prostu w nas było na przykład e, także te pytania, co zrobić z Pałacem Nauki, ta kultury jaki nam poradził Sowiecki Sojusz jaki stoi po średni Warszawy i wyszły dla siebie, że trzeba zachować tę strukturę, żeby ona pamiętała o bo ludzie mają taką świadomość, że duże szybko zapytają o to, co było, a inni się do nas. Czy chcemy tego, czy nie chcemy, my czekamy jak raz po Majdanu i kiedy był Majdan, że po prostu nie mało ujawnienia, że coś takiego może się w Europy, А це якби повернулося до нас. І це дуже добре, щоб також нагадувати людям, що треба взагалі думати ширше, глибше про деякі процеси, бо вони хочемо іноді, чи не хочемо, вони до нас повертаються. Пані, мені чесно кажучи, хочеться після кожної вашої такої репліки чи маленького монологу. Продовжувати дискусію навколо цієї проблеми, будь-то проблема міста чи проблема театру. Але ж, все ж таки, я хочу, щоб ви максимально розповіли, що очікує нас ще в цьому році. Я певен, що ви сказали тільки про частину. Я знаю, що у вас величезні і музичні, як правило, плани, концерти. Ja znam jeszcze no, i inšo, na, czy mały inszor. Rzadko Znaczy, w zhadałeś, że my chodzimy taką serię e, e, z czy pro polski teatr. To muszę po prostu polski teatr, w tym sensie, jeszcze my chcemy rozpowisty na skilki. Tej współczesnej polski teatr nas na zmianę historii Polsce. Bo w nasze było duże silno z wojennego stanu u Polscy, kołysery teatralne, tak już wpływało na kulturną politykę i na baczenia dejakich e, kulturnych podjęć u, u naszej krainy. Bude od nas seria do tego, jak zawsze my pytamy projekty, jakie związane z y, muzyką klasyczną, klasyczną, np. będziemy zadijane u co programu, jaka y będzie utrwań rylwowa tam będzie jazzowa dż muzyka, bo my takoż pytamy no i, i w dżaz. Kijewa takoż, to muszą my pytamy cej festiwal jak jaki tylko jeszcze będzie u Berezni, to to jakby takoż stały element działalności naszego instytutu. Do tegoż my my szykujemy, jak zawsze każdego roku festiwal polsko Kina, my chcemy przedstawić te usi e, filmy z minułego i z tego roku. Ja dума jeszcze w ogóle je kilka ciekawych pozycji, jakich chcemy zaprezentować tego ukraińskim i nie tylko u Kijowie, to jeszcze oce budę prezentacja u Lwowi, u Halkowi, u Odessi. do tego my do, jeszcze do Bawelu i duma jeszcze oce będzie duże ciekawo. My zauważyły się do festiwalu młodej literatury, jaka wydbywała się, że w drugi raz będzie wydbywała się w Winnicy co, To także bardzo ciekawa wydarzenie. I obowiązkowo będziemy te perekłady polskiej literatury, różnych żanów od widi historii poprzez liter, polskich literatyw. perekłady, jakie rozpowiadają się, prowadzące pytania z historii dwustronnej, czy historii Polski. Do tego także to, co będzie ciekawe dla e, Ukraińskich odbiorcy tej literatury. No i także, jak, jak zawsze, ja już wspominałam o tym nagrodzie co będzie już pod koniec roku, gdzie będziemy wybierać najlepsze, na nasz pogląd, i żary, jakie będzie to robić ukraińskiego męca do 40, 40, 40, 40 roku życia. I jak zawsze, także będziemy starać się zrobić tę prezentację różnych mysteckich projektów. to Tu de kilka festiwali, w jakich my zawsze każdego roku bierzemy udział. na przykład gotujemy się do festiwalu urbanistyki, żeby pokazać także zmiany, jakie widywały się w jakich duże ważływych i ciekawych miejscach polszczy. Polsce. Łodzi, na przykład, u Silezji. To muszę po prostu co duże ważływo. I ja duma jeszcze duże ciekawy projekty, jakie my chcemy zrobić z ukraińskimi partnerami, ale także kolegami z innych posolstw i instytutów, będzie projekt Galicja Kult. Chcemy zdobyty prezentację w Galicji u Halkowii, żeby powiedzieć, że to nie tylko jest jakby można se obowiązkowo skazaty miasto, jak, po jakie Rosjanie zgadzają że te banderowcy, że tam nie. My chcemy rozpowićy, że to jest miasto, jakie objednaje różne kultury, różne historie. Chcemy powiedzieć po to jak te miasto baczyło, jak w ono wpływało na Polaków, ale tak w nas na Czechów, na jęwelską grupę, jaka tam żyła, na niemieckich. Ja, ja myślę, że to ciepła, to będę rospowiadać pro literaturze, pro sztuce, pro sztukę. Namagaję, żeby wprowadzić tutaj część wystawy, jaka była u centrum międzynarodowym, centrum kultury w Krakowie i jaka mała nazwę Halicja Mif jaka rozpowiadaje o 19, początek 20 stolic, jak różne nacjonalności widnosiły się do Lwowa, do Galicji w ogóle. Ja myślę, że to jest bardzo ciekawy i ważny program. Chcemy też pokazać filmy, jakie my zobytek taki mały festiwal w ramach tego projektu, Halicyjskie kino, gdzie chcemy pokazać kilka ciekawych filmów, które po prostu wspominają o Galicji, o to, jak przyjęli Його поляки, як сприймали інші національності. То я думаю, що це дуже коротко про те, що ми намагаємося зробити, але справді величезні плани, надіємося, що просто зможемо користатися з наших зусиль, усе це довести до кінця. Я певен, що ми зможемо ще з вами через деякий час розповісти про це, бо правда, їх так багато, що за там, наші 20-25 хвилин це не розкажеш. Ми просто говорили, що ще одна тема цього року це взаємний польсько-німецький і польсько-єврейський. Я думаю, що в рамках того ж арсеналу ми з вами зможемо показати один з проєктів, які не ви нам підтримали, але підтримали Золландію. Але ж він має пряме відношення до Польщі. Це йде мова про переклади з Ідишу книги-віршів Дебори Фогель. Це Юрко Прохасько. Переклав її, і мені здається, що переклав блискуче. Він довго шукав ці тексти, бо вони були видані ще в довоєнному Львові маленьким накладом, знайшов. Потім майже півтора року перекладав, ми допомагали. Ну, але ж в результаті вийшла, мені здається, дуже хороша книга. І говорити сьогодні про Бруна Шульца то треба говорити і про Дебору Фогель, бо ну там різні є теорії, наскільки. Значна її роль була в перекладах Кавки. Взагалі вона була теж дуже цікавою людиною, інтелектуалкою. Так що я думаю, що в нас чимало спільних план, планів, програм. Ja wam bardzo wdzięczny za naszą rozmowę. Jeśli choć coś jeszcze powiedzieć na ostatnich... Ja mówię, duże, tylko jeszcze jeszcze gadając o pro jednym projekcie, jaki także w ramach Arsenalu, że drugi rok będziemy robić, e, my po prostu tutaj z usila jako wszystkie instytuty kultury, jakie działają w Ukrainy, niebogatowych, na dzisiejszy dzień 5, i będziemy prowadzić mm. projekt, wspólna e, platforma prezentacji europejskiej kultury. To będzie nazywa się, jak i w zeszłym roku, Europejskie Cafe. To jakby Можливість, щоб дізнатися про нашу діяльність як інститутів, але також побачити усіх гостей, які прийдуть на арсенали з Європи, і показати різні проєкти в різних жанрах. Дякую. Я вам бажаю успіхів, усіляких успіхів. І, звичайно, говорю не тільки від себе, а від багатьох українських читачів, глядачів за той внесок в українську культуру. Який залежить від вас, який ви реалізовуєте вже багато років. Дякую вам дуже і, і до зустрічі. І до зустрічі і в театрах, і на книжкових арсеналах, чи на львівській книжковій ярмарці, інших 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 таких інституцій. Дякую дуже за дякую змогу. і всіляких успіхів вам.